Jedną z najjaśniejszych gwiazd czternastej edycji Tańca z Gwiazdami okazuje się być Dagmara Kaźmierska. Nie sposób nie zauważyć, jak czterdziestoośmioletnia osobowość telewizyjna wprawia w zachwyt cały polski show biznes. Niemniej jednak, przyszłość tej celebrytki może przynieść znaczące zmiany, a wszystko za sprawą jej syna, Conana. Urodzony w dwa tysiące pierwszym roku Conan Kaźmierski zyskał swoją popularność głównie dzięki matczynej dumie, którą Dagmara chętnie dzieli się ze światem. Na początku młody mężczyzna występował u boku matki w popularnym programie telewizyjnym T T V Królowe Życia. Ostatnio natomiast widzowie mogli podziwiać dwudziestodwulatka w programie Dagmara szuka męża. Kropka. Obecnie Conan koncentruje się na zdobyciu wyższego wykształcenia, mając na uwadze fakt, że udało mu się dostać na studia medyczne. W rozmowie z Faktem syn słynnej celebrytki wyjawił, że jego decyzja o wyborze tej ścieżki kariery była przemyślana. Musiłem się zastanowić, ale już będąc w liceum o profilu biologiczno-chemiczno-matematycznym, wiedziałem, że chcę podążać tą drogą, powiedział. Co jednak zrobi po ukończeniu studiów. Nie wyklucza się, że zaraz po zakończeniu edukacji Conan założy własną rodzinę. Chciałbym nadal trenować, znaleźć czas na to, rozwijać również swoją karierę. Może nawet ponownie otworzę lodziarnię, chociaż kiedy wspomniałem o tym mamie w tym roku, nieco się wystraszyła. Chcę się po prostu rozwijać na wielu płaszczyznach. A może założę rodzinę, stwierdził. Oczywiście młody mężczyzna zdaje sobie sprawę, że aby zapewnić godne życie dziecku, musi najpierw ustabilizować swoją sytuację zawodową. Jesteśmy oboje zgodni z partnerką Ewą, że najpierw musimy się ustabilizować i stworzyć solidne podstawy, aby naszemu dziecku nigdy niczego nie zabrakło. Ale z całą pewnością oboje chcemy założyć rodzinę. To moje największe marzenie – mieć rodzinę, mieć dziecko, podkreślił. W tej samej rozmowie Conan zaznaczył, że jego zdaniem mama Dagmara będzie wspaniałą babcią, ale będzie musiała pilnować swojego języka przy dziecku.